Siema, jestem Harnasiu. Po mojej lewicy stoi Adikon.
Siema.
Nie pozwoliłem się przywitać. I w dzisiejszym odcinku, jak i przyszłych odcinkach, pokażę wam, jak sobie żyję tutaj w mojej chacie. Generalnie w pierwszym odcinku pokażę wam, jak ją zbudowałem, jak całe drewno tutaj przyniosłem, wszystko zbudowałem sam, materiał zrobiłem sam. No, wszystko zrobiłem sam, nawet swoje auto sam wybudowałem, dobrze? Tak było. Także oczywiście jest jeszcze z nami kamerzysta, który jest osobą niemówiącą, ponieważ nie ma głosu. I w dzisiejszym właśnie odcinku przedstawię wam nas wszystkich, czyli mnie, służącego, jak i kamerzysta.
Gay!
Także teraz zaprezentuję wam moje piękne auto. Nazwałem je Rumpo, zbudowałem je całe sam z części z odzysku. Teraz kamerzysta, pokaż wszystkim, całemu światu moje przepiękne auto. 250 koni mechanicznych, napęd 4x4, UP 1, UP 2. Naprawdę świetne auto, świetny pojazd, hydraulika, silnik prawie nowy, tylko że się dymi. Naprawdę świetne auto, polecam każdemu. Nawet zapłacili mi tutaj za reklamę oczywiście na boku Coco Pops. I nawet dałem fajną rejestrację, która nazywała się Płatki, lecz podczas jazdy niestety mi odpadła. I tutaj, jak widzicie, tą blachodachówkę, wytnę tutaj sobie kawałek jej i zrobię sobie nową rejestrację.
Say what?
Także mi się wydaje, że o moim aucie to już tyle. Aha, i zapomniałem wam powiedzieć, żebyście zostawili suba, łapę w górę, jakiś komentarz i napiszcie również też w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć drewnianą melinę moją.
Surprise, motherfucker.
Spychamy tego złoma.
O kurwa!